Psalm, który objawia nam wielkość Boga i Jego troskę o każdego z nas. Ten psalm przypomina nam, jak cenni jesteśmy w oczach Boga i jak daje nam władzę nad stworzeniem. Gdy zagłębimy się w ten psalm, przekonamy się, że może on być potężną duchową bronią przeciwko zazdrości i trudnościom, przed którymi stoimy. Wołajmy wspólnie do Pana, ufając, że nas wzmocni i ochroni. Psalm 8 jest pięknym wyrazem uwielbienia dla wielkości Boga i Jego troski o ludzkość. Psalmista oświadcza: Panie, Panie nasz, jak cudowne jest Twoje imię na całej ziemi. Psalm 8, 1. Ten psalm przypomina nam, że chociaż Bóg jest nieskończenie potężny, postanowił dać nam wartość i autorytet. Kiedy spotykamy się z zazdrością i trudnościami, możemy pamiętać, że nasza tożsamość i wartość pochodzą od Boga oraz że On nas chroni i wspiera w każdej sytuacji. Panie Boże, zbliżamy się do Ciebie z sercami pełnymi uwielbienia i wdzięczności, uznając Twoją wielkość i Twoją miłość do nas. Jak psalmista oświadczył w Psalmie 8, chcemy wołać: O Panie, Panie nasz, jak cudowne jest Twoje imię na całej ziemi. Wiemy, że jesteś Stwórcą wszystkiego, tym, który podtrzymuje wszechświat mocą swojego słowa, a mimo to troszczysz się o nas, małych i kruchych ludzi. Jesteśmy wdzięczni za Twoją stałą opiekę, Twoją bezwarunkową miłość i Twoją ochronę w naszym życiu. Ojcze, kiedy zastanawiamy się nad Twoją wielkością, przypomina nam się również, że stworzyłeś nas z wartością i celem. Dałeś nam władzę nad dziełami rąk Twoich, ukoronowałeś nas chwałą i czcią i uczyniłeś nas niewiele mniejszymi od aniołów. Pośród trudności i ataków zazdrości pamiętamy, że nasza tożsamość jest ugruntowana w Tobie i że nie musimy się bać, bo Ty jesteś naszym opiekunem i obrońcą. Wiemy, że w Tobie znajdujemy bezpieczeństwo i że Ty nas chronisz od wszelkiego zła. Panie, chcemy Cię wysławiać za Twoją dobroć i wierność, za to, że zawsze wspierasz nas w trudnościach. Kiedy okoliczności wywierają na nas presję, pamiętamy, że jesteś większy niż jakiekolwiek wyzwanie, przed którym możemy stanąć. Wiemy, że zazdrość innych nie może nas dosięgnąć, bo to Ty nas chronisz, otaczasz swoją miłością i prowadzisz bezpiecznymi drogami. Obyśmy każdego dnia mogli żyć z ufnością, że jesteś przy nas, oddalając wszelkie zło i prowadząc nas w pokoju. Boże, prosimy Cię, abyś wzmocnił nas, abyśmy mogli przeciwstawić się naciskom i atakom, które na nas powstają. Wiemy, że w Twojej obecności zazdrość i trudności nie mają mocy, bo Ty jesteś tym, który przyodziewa nas swoją siłą i pozwala pokonać każdą przeszkodę.
Obyśmy całkowicie Tobie zaufali, oddając Ci wszystkie nasze niepokoje i zmartwienia, wiedząc, że troszczysz się o nas z troską i miłością. Odpocznijmy w Twojej mocy, ufając, że jesteś naszą bezpieczną przystanią w chwilach potrzeby. Ojcze, modlimy się, abyś nadal nas prowadził, oświetlając naszą drogę i chroniąc nas przed zasadzkami wroga. Niech zazdrość, która może nas dosięgnąć, zostanie teraz zneutralizowana mocą Twojego imienia. Niech każde negatywne słowo, każda próba wyrządzenia nam krzywdy zostanie odrzucona, abyśmy kroczyli w zwycięstwie, wiedząc, że Ty jesteś naszą tarczą i ochroną. Obyśmy każdego dnia mogli żyć z pewnością, że w Twoich rękach jesteśmy bezpieczni i że żadna zła siła nie może nas pokonać. Panie, dziękujemy Ci, bo wiemy, że pośród trudności Ty jesteś naszą siłą i bezpieczeństwem. Dziękujemy Ci, bo nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać, Ty jesteś naszą niezawodną skałą, tą, która nas podtrzymuje i utrzymuje w pozycji stojącej. Obyśmy żyli z tą ufnością, wiedząc, że jesteś wierny, że nas chronisz i prowadzisz i że w Tobie znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy, aby zwyciężyć w życiowych bitwach. O Boże, abyśmy każdy dzień przeżywali z wdzięcznymi sercami, uznając, że jesteś Panem naszego życia, tym, który ukoronował nas chwałą i czcią i który powołał nas do życia w zwycięstwie. Obyśmy odzwierciedlali Twoją wielkość we wszystkim, co robimy, pokazując światu, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Bądźmy świadkami Twojej mocy i dobroci, głosząc, że jesteś Bogiem, który nas chroni i prowadzi do triumfu. Ojcze, prosimy, abyś nadal otaczał nas swoją opieką, abyś nadal bezpiecznie nas prowadził i nadal wzmacniał nas, abyśmy mogli stawić czoła trudnościom i atakowi zazdrości. Obyśmy każdego dnia żyli z ufnością, że jesteś naszym Bogiem, naszym obrońcą i tym, który daje nam zwycięstwo nad wszelkimi siłami zła. Obyśmy odpoczęli w Twoich obietnicach, wiedząc, że jesteś wierny i wypełniasz wszystkie swoje słowa. Panie, modlimy się za tych, którzy borykają się z zazdrością i trudnościami w swoim życiu. Prosimy Cię, abyś ich wzmacniał, chronił i prowadził bezpiecznie. Niech odnajdą w Tobie spokój i bezpieczeństwo, których tak bardzo potrzebują, i niech każdego dnia przeżywają pewność, że jesteś przy nich, walcząc za nich i chroniąc ich przed wszelkim nieszczęściem. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju i miłości, niosąc zachętę i nadzieję potrzebującym. Boże, dziękujemy Ci za Twoją wierność, za Twoją nieustanną opiekę i Twoją obecność w naszym życiu. Obyśmy każdy dzień przeżywali z pewnością, że Ty jesteś naszą tarczą, naszą twierdzą i tym, który chroni nas od wszelkiej zazdrości i trudności. Obyśmy w pełni zaufali Tobie, wiedząc, że jesteś potężny, aby nas chronić i dać nam zwycięstwo nad wszystkimi siłami zła.
Panie Boże, kontynuując tę modlitwę, prosimy Cię o siłę i rozeznanie niezbędne do stawienia czoła trudnościom i przeciwstawienia się zazdrości, która próbuje nas dosięgnąć. Wiemy, że jesteśmy ograniczeni własnymi siłami, ale w Tobie znajdujemy moc i mądrość, aby pokonać każde wyzwanie. Wołamy teraz, abyś wzmocnił nas wewnętrznie, dając nam odwagę do wytrwania i mądrość do rozeznania właściwych ścieżek, którymi należy podążać, nawet pośród przeciwności. Ojcze, wiemy, że zazdrość jest subtelną bronią, której używa wróg, aby nas zniechęcić i trzymać z dala od Twoich celów. Ale w Tobie znajdujemy ochronę i opór. Prosimy Cię, abyś umożliwił nam rozpoznanie i odrzucenie wszelkich form zazdrości, niezależnie od tego, czy są one skierowane przeciwko nam, czy też te, które staramy się chować w naszych sercach. Obyśmy żyli z pewnością, że Twoja miłość i Twoje zaopatrzenie nam wystarczą i że nie musimy się bać ani porównywać się z innymi. Niech zazdrość nie znajdzie miejsca w naszych sercach, gdyż jesteśmy usatysfakcjonowani i bezpieczni w Tobie. Panie, prosimy Cię, abyś obdarzył nas rozeznaniem, abyśmy mogli rozpoznać pułapki, które wróg zastawia na naszej drodze. Obyśmy zawsze byli uważni na Twój głos, słuchali Twoich wskazówek i przestrzegali Twoich przykazań. Wiemy, że trudności są częścią życia, ale wiemy też, że jesteś przy nas w każdej bitwie, prowadząc nas i wzmacniając. Obyśmy z wiarą i ufnością stawiali czoła wyzwaniom, wiedząc, że Ty już przygotowałeś drogę do naszego zwycięstwa. Boże, prosimy Cię, abyś nas wzmocnił, abyśmy nie dali się pokonać trudnościom, ale przezwyciężyli je siłą, która pochodzi od Ciebie. Obyśmy pamiętali, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami i że żadna broń ukuta przeciwko nam nie będzie prosperować. Obyśmy ufali Twoim obietnicom, wiedząc, że jesteś wierny, który nas wspiera i prowadzi, nawet w najtrudniejszych chwilach. Obyśmy każdy dzień przeżywali z pewnością, że jesteś naszym obrońcą, tym, który za nas walczy i daje nam zwycięstwo nad wszelkimi trudnościami. Ojcze, prosimy Cię, pomóż nam patrzeć na Ciebie i nie pozwolić, aby trudności i zazdrość odwiodły nas od ścieżki, którą dla nas przygotowałeś. Ufajmy, że we wszystkim działasz dla naszego dobra, kształtując nas i wzmacniając, abyśmy mogli wypełnić cel, jaki wyznaczyłeś sobie dla naszego życia. Bądźmy przykładami wiary i wytrwałości, pokazując światu, że w Tobie znajdujemy siłę i odwagę, by pokonać wszelkie przeciwności losu. Panie, prosimy Cię, abyś nadal prowadził nas swoją mądrością i rozeznaniem, abyśmy mogli podejmować sprawiedliwe i właściwe decyzje we wszystkich obszarach naszego życia.
Obyśmy byli wrażliwi na Twoje kierownictwo, unikając pułapek wroga i zawsze podążając Twoimi drogami sprawiedliwości i prawdy. Obyśmy w pełni Ci zaufali, wiedząc, że to Ty prowadzisz nas bezpiecznie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. O Boże, wiemy, że trudności często nas kształtują i wzmacniają. Prosimy Cię, abyś dał nam mądrość, abyśmy mogli patrzeć poza nasze okoliczności, uznając, że wykorzystujesz każdą sytuację dla naszego dobra i Twojej chwały. Obyśmy uczyli się na trudnościach, stając się silniejsi i bardziej zależni od Ciebie. Bądźmy cierpliwi i wytrwali, ufając, że we właściwym czasie zapewnisz nam zwycięstwo nad wszelkimi przeciwnościami losu. Ojcze, modlimy się, abyś nadal chronił nas przed zazdrością, która próbuje przeniknąć do naszego życia. Obyśmy żyli w pokoju i zadowoleniu, wiedząc, że błogosławisz nas zgodnie ze swoim doskonałym planem dla nas. Obyśmy byli wdzięczni za wszystko, co mamy, uznając, że każde błogosławieństwo pochodzi od Ciebie. Niech w naszych sercach nie ma miejsca na zazdrość, ale żyjmy z sercami pełnymi wdzięczności i ufności w Twoją miłość i opiekę. Panie, dziękujemy Ci, bo wiemy, że pośród trudności Ty jesteś naszą siłą i bezpieczeństwem. Dziękujemy Ci, bo w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby żyć pełnią i błogosławieństwem. Obyśmy każdego dnia mogli żyć z ufnością, że jesteś przy nas, prowadzisz nas, chronisz i wzmacniasz, abyśmy mogli oprzeć się zazdrości i pokonać trudności. Obyśmy byli świadkami Twojej mocy i Twojej wierności, pokazując światu, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Boże, abyśmy nadal szukali Twojego oblicza, ufali Twojej mocy i żyli według Twojej woli. Obyśmy byli mocni w naszej wierze, niezachwiani w zaufaniu do Ciebie i zawsze gotowi przeciwstawić się złu z odwagą i determinacją. Obyśmy każdego dnia żyli w Twojej obecności, wiedząc, że w Tobie jesteśmy chronieni i bezpieczni przed wszystkimi siłami, które próbują nas sprowadzić ze ścieżki, którą dla nas przygotowałeś. Panie Boże, trwamy w modlitwie, wołając o Twoją stałą obecność w naszym życiu. Wiemy, że bez Ciebie nic nie możemy zrobić, ale dzięki Twojej obecności w nas jesteśmy w stanie stawić czoła każdemu wyzwaniu. Dziś prosimy Cię, abyś pozostał przy nas, kierując każdym naszym krokiem i chroniąc nas przed wszelką negatywnością, sprzeciwem i wszystkim, co próbuje nas od ścieżki, którą dla nas przygotowałeś. Ojcze, chcemy żyć w intymnej komunii z Tobą, uznając, że Twoja obecność w naszym życiu jest dla nas największym źródłem siły i bezpieczeństwa. Wiemy, że gdy jesteśmy blisko Ciebie, zazdrość, trudności i wszelkie formy sprzeciwu tracą swoją moc, by do nas dotrzeć. Prosimy, abyś nadal otaczał nas swoją miłością i ochroną, usuwając wszelką negatywność, która może nas otaczać.
Obyśmy czuli Twój pokój w naszych sercach, nawet pośród burz życia, wiedząc, że jesteś naszą bezpieczną przystanią. Panie, modlimy się, aby Twoje światło świeciło na nas, oświetlało nasze ścieżki i rozpraszało wszelką ciemność, która próbuje nas otaczać. Wiemy, że w Twojej obecności nie ma miejsca na ciemność i że żadna siła zła nie zwycięży tych, którzy ufają Tobie. Obyśmy kroczyli w Twoim świetle, ufając, że prowadzisz nas bezpiecznie wszystkimi ścieżkami życia. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże naszych serc i umysłów, nie pozwalając, aby negatywność i sprzeciw znalazły miejsce w naszym życiu. Boże, prosimy Cię, abyś nadal nas prowadził we wszystkim, co robimy. Obyśmy wyraźnie słyszeli Twój głos, przestrzegając Twoich przykazań i krocząc Twoimi ścieżkami prawości i prawdy. Obyśmy byli wrażliwi na Twoje kierownictwo, unikali pułapek wroga i pozostali niezmienni w Twojej woli. Niech w każdej decyzji, którą podejmujemy, szukamy Twojej rady, ufając, że poprowadzisz nas bezpiecznie i ochronisz przed wszelkimi przeciwnościami, jakie mogą się pojawić. Ojcze, prosimy Cię, abyś nadal wzmacniał naszą wiarę, abyśmy mogli trwać w zaufaniu do Ciebie. Wiemy, że przeciwności i trudności mogą nami wstrząsnąć, ale w Tobie znajdujemy siłę, aby stawić opór i zwyciężyć. Obyśmy każdy dzień przeżywali z pewnością, że jesteś przy nas, walczysz za nas i umacniasz nas, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Obyśmy w pełni zaufali Twojej mocy i Twojej ochronie, wiedząc, że w Tobie jesteśmy bezpieczni od wszelkiej negatywności i sprzeciwu. Panie, modlimy się, abyś nadal chronił nas przed wszystkimi negatywnymi wpływami, które próbują przeniknąć do naszego życia. Obyśmy zawsze byli uważni na Twój głos, odrzucając wszystko, co nie pochodzi od Ciebie i przyjmując Twoją prawdę i Twój pokój. Obyśmy żyli w wolności, bez strachu przed sprzeciwem, wiedząc, że to Ty nas strzeżesz i bezpiecznie prowadzisz. Obyśmy mogli odpocząć w Twojej obietnicy, że dopóki jesteśmy pod Twoją opieką, nie stanie nam się żadna krzywda. Boże, prosimy Cię, abyś napełnił nas swoim Duchem Świętym, odnawiając nasze siły i uzdalniając nas do życia zgodnie z Twoją wolą. Obyśmy zostali napełnieni Twoją miłością, Twoim pokojem i Twoją mądrością, odzwierciedlając Twój charakter we wszystkich obszarach naszego życia. Obyśmy byli światłem pośród ciemności, pokazując światu, że w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby żyć pełnią i błogosławieństwem. Bądźmy świadkami Twojej mocy i dobroci, dzieląc się z innymi nadzieją i pokojem, które odnajdujemy w Twojej obecności. Ojcze, dziękujemy Ci, bo wiemy, że jesteś wierny, aby nas prowadzić i chronić. Dziękujemy Ci, że w Twojej obecności znajdujemy bezpieczne schronienie przed wszelkimi formami sprzeciwu i negatywności.
Obyśmy przeżywali każdy dzień z wdzięcznymi sercami, uznając, że jesteś naszym Bogiem, naszym obrońcą i tym, który nas bezpiecznie prowadzi. Obyśmy w pełni ufali Tobie, wiedząc, że masz moc, aby nas utrzymać i poprowadzić do zwycięstwa. Panie, modlimy się za tych, którzy w swoim życiu spotykają się z przeciwnościami i negatywizmem. Prosimy Cię, abyś ich wzmacniał, prowadził i chronił. Niech odnajdą w Tobie pokój i bezpieczeństwo, których potrzebują, aby z ufnością i wiarą stawić czoła trudnościom. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, niosąc zachętę i nadzieję potrzebującym. Niech przez nasze życie inni dostrzegą Twoją miłość i Twoją opiekę i zostaną przyciągnięci bliżej Ciebie. Boże, abyśmy nadal szukali Twojego oblicza, ufali Twojej mocy i żyli według Twojej woli. Obyśmy byli mocni w naszej wierze, niezachwiani w zaufaniu do Ciebie i zawsze gotowi przeciwstawić się złu z odwagą i determinacją. Obyśmy każdego dnia żyli w Twojej obecności, wiedząc, że w Tobie jesteśmy chronieni i bezpieczni przed wszystkimi siłami, które próbują nas sprowadzić ze ścieżki, którą dla nas przygotowałeś. Panie Boże, kończąc tę modlitwę, chcemy Ci podziękować i wysławić Cię za pewność zwycięstwa, którą w Tobie odnajdujemy. Wiemy, że niezależnie od trudności i zazdrości, jakie mogą się nam przeciwstawić, Ty jesteś tym, który stoi i chroni nas. Dziś potwierdzamy naszą ufność w Twoją stałą obecność i Twoją opiekę, ufając, że jesteś wierny i prowadzisz nas bezpiecznie wszystkimi drogami życia. Ojcze, gdy rozważamy Psalm 8, przypominamy sobie, jak ukoronowałeś nas chwałą i czcią i dałeś nam władzę nad dziełami rąk swoich. Wiemy, że jako Twoje dzieci jesteśmy przez Ciebie cenni i chronieni. Obyśmy żyli w tej ufności, wiedząc, że żadne zło nie zwycięży tych, których strzeżesz. Niech zazdrość, trudności i wszelkie formy sprzeciwu zostaną teraz rozwiane moc Twojego imienia i abyśmy kroczyli w zwycięstwie, wiedząc, że Ty zawsze jesteś po naszej stronie. Panie, dziękujemy Ci, bo wiemy, że w Tobie mamy całkowitą i doskonałą ochronę. Dziękujemy Ci, ponieważ pośród burz życia jesteś naszym bezpiecznym schronieniem, tym, który otacza nas swoją miłością i podtrzymuje nas pośród przeciwności losu. Obyśmy każdego dnia mogli żyć z pewnością, że Ty jesteś naszą tarczą, naszą twierdzą i naszą ucieczką w potrzebie. Obyśmy w pełni zaufali Tobie, wiedząc, że w Tobie odnajdujemy pokój, bezpieczeństwo i zwycięstwo nad wszelkimi siłami zła. Boże, prosimy Cię, abyś nadal odnawiał naszą wiarę i umacniał naszą ufność w Tobie. Obyśmy żyli według Twojego słowa, przestrzegając Twoich przykazań i ufając Twoim obietnicom. Wiemy, że w Tobie jesteśmy bezpieczni przed wszelkimi atakami wroga i że żadna broń utworzona przeciwko nam nie będzie skuteczna.
Obyśmy szli z podniesioną głową, wiedząc, że jesteśmy Twoimi dziećmi, kochanymi, chronionymi i prowadzonymi przez Ciebie. Ojcze, modlimy się, abyś nadal nas prowadził we wszystkich obszarach naszego życia. Obyśmy mogli wyraźnie słyszeć Twój głos, podążając za Twoimi wskazówkami i pozostając wierni Twoim drogom. Niech we wszystkim czcimy Twoje imię, będąc przykładem wiary, miłości i wierności Panu. Obyśmy byli świadkami Twojej mocy i dobroci, pokazując światu, że w Tobie odnajdujemy prawdziwe zwycięstwo i ochronę przed wszelkimi formami zła i sprzeciwu. Panie, wiemy, że w Twojej obecności znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy, aby żyć pełnią i błogosławieństwem. Obyśmy codziennie szukali Twojego oblicza, ufając, że jesteś dla nas źródłem siły, mądrości i ochrony. Obyśmy żyli w intymnej komunii z Tobą, uznając, że Twoja obecność w naszym życiu jest największym skarbem, jaki możemy posiadać. Obyśmy zostali odnowieni i wzmocnieni w Tobie, gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu, które stanie na naszej drodze. Boże, dziękujemy Ci za Twoją wierność i stałą opiekę w naszym życiu. Dziękujemy Ci, bo wiemy, że w Tobie jesteśmy bezpieczni od wszelkich sił zła i że nic nie jest w stanie odłączyć nas od Twojej miłości. Obyśmy przeżywali każdy dzień z wdzięcznymi sercami, uznając, że jesteś naszym Bogiem, naszym obrońcą i tym, który nas bezpiecznie prowadzi. Obyśmy w pełni ufali Tobie, wiedząc, że masz moc, aby nas utrzymać i poprowadzić do zwycięstwa. Ojcze, modlimy się za tych, którzy w swoim życiu borykają się z trudnościami, zazdrością i sprzeciwem. Prosimy Cię, abyś ich wzmacniał, prowadził i chronił. Niech odnajdą w Tobie pokój i bezpieczeństwo, których potrzebują, aby z ufnością i wiarą stawić czoła wyzwaniom. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, niosąc zachętę i nadzieję potrzebującym. Niech przez nasze życie inni dostrzegą Twoją miłość i Twoją opiekę i zostaną przyciągnięci bliżej Ciebie. Panie, zamykamy tę modlitwę z sercami pełnymi wiary i wdzięczności. Wiemy, że w Tobie mamy zwycięstwo nad wszelkimi formami zła, zazdrości i sprzeciwu. Obyśmy każdego dnia żyli w Twojej obecności, ufając, że jesteś naszą tarczą, naszą twierdzą i tym, który chroni nas przed wszelkimi siłami zła. Tobie oddajemy całą cześć, całą chwałę i całą chwałę, dziś i zawsze. Umiłowany Boże, zamykamy tę modlitwę z wdzięcznymi sercami za Twoją opiekę i wierność. Wiemy, że w Tobie jesteśmy bezpieczni i że Ty jesteś naszą tarczą przed wszelką zazdrością i trudnościami. Obyśmy każdego dnia żyli ufając Twojej obecności i Twojej mocy, wiedząc, że Ty nas strzeżesz i bezpiecznie prowadzisz. Dziękujemy Ci za Twoją sprawiedliwość, Twój pokój i Twoje zwycięstwo w naszym życiu. Tobie niech będzie cała chwała, dziś i na wieki. Dziękujemy, że przyłączyłeś się do nas w tej pełnej mocy modlitwie. Jeśli to przesłanie wniosło pokój i bezpieczeństwo do Twojego serca, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści wzmacniających wiarę.
Udostępnij ten film znajomym i rodzinie, aby i oni mogli doświadczyć boskiej ochrony przed wszelką zazdrością i trudnościami. Niech Pan nadal Cię prowadzi i chroni na wszystkich Twoich ścieżkach. Trwajcie w pokoju Chrystusowym i do zobaczenia następnym razem.